Tekst manny na 1 września. I rzekł do niego Pan: idź, albowiem mi ten jest naczyniem wybranym, aby zaniósł imię moje przed pogan i królów i przed synów Izraela. Dzieje apostolskie, rozdział 9, werset 15. Komentarz parauzyjny. Przychodzimy do Jezusa dlatego, że rozumiemy, iż jest On wybrańcem Ojca. Opuszczamy wszystko, aby za Nim postępować, ponieważ widzimy w Nim objawiony charakter Ojca. Jeśli w związku z boskim planem i służbą jakiejkolwiek istocie ludzkiej udzielamy pomocy czy wsparcia, powinniśmy to czynić z tego samego powodu, nie jedynie dla czyjegoś osobistego magnetyzmu czy faworyzowania kogokolwiek, lecz dlatego, że Pan dotknął nasze serce zrozumieniem, iż ten wódz jest z jego wyboru. Reprint numer 3218. Komentarz epifaniczny. Zastosowana tu figura jest pełna wyrazu. Tak jak naczynie używane jest do przekazywania drugim pewnych błogosławieństw, tak słudzy Boga są narzędziami służącymi do przekazywania drugim błogosławieństw Pana. Ponieważ do przekazania największych błogosławieństw używa się naczynia najwyższej jakości, Paweł, pod każdym względem najlepsze naczynie, został użyty przez Pana do przekazania najbogatszych błogosławieństw prawdy, jakie kiedykolwiek zostały udzielone przez Wszechmocnego. Usługując Żydom, poganom, a nawet królom, pozostawił stałe błogosławieństwo, którego słodka woń przenika aż do naszych czasów. Jego służba była najbardziej owocna. Jak Paweł, powinniśmy starać się być naczyniami najwyższej jakości. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Dzieje apostolskie, rozdział 13, werset 2, a gdy oni służbę pańską jawnie odprawiali i pościli, rzekł im Duch Święty: odłączcie mi Barnabasza i Saula do tej sprawy, do której ich powołał. Rozdział 22, werset 21, i rzekł do mnie: idźże, boć ja cię do pogan daleko poślę. Rozdział 25, wersety 22 i 23, zatem Agrypa rzekł do Festa: chciałbym ja tego człowieka słyszeć. A on rzekł: jutro go usłyszysz. Nazajutrz tedy, gdy przyszedł Agrypa i Bernice z wielką okazałością, i weszli w dom sądowy z hetmanami i mężami przedniejszymi miasta onego, na rozkazanie Festowe przywiedziono Pawła.
Rozdział 26 wersety 1 i 17. Zatem Agrypa rzekł do Pawła: pozwala ci się, abyś mówił sam od siebie. Wtedy Paweł wyciągnąwszy rękę, taką sprawę dał: wyrwając cię od tego ludu i od pogan, do których cię teraz posyłam. Rzymian rozdział 1 wersety 1 i 5. Paweł, sługa Jezusa Chrystusa, powołany apostoł, odłączony ku opowiadaniu Ewangelii Bożej, przez którego wzięliśmy łaskę i urząd apostolski ku posłuszeństwu wiary między wszystkimi narody, dla imienia Jego. Rozdział 12 wersety od 6 do 8. Mając tedy różne dary według łaski, która nam jest dana, jeśli proroctwo, niech będzie według sznuru wiary, jeśli posługowanie, niech będzie w posługowaniu, jeśli kto naucza, niech trwa w nauczaniu, jeśli kto napomina, w napominaniu, kto rozdaje, w szczerości. Kto przełożony jest, w pilności, kto czyni miłosierdzie, niech czyni z ochotą. 1 Koryntów rozdział 15 werset 10. Lecz łaską Bożą jestem tem, czemem jest, a łaska Jego przeciwko mnie daremna nie była, alem obficiej niż oni wszyscy pracował, wszakże nie ja, ale łaska Boża, która jest ze mną. Galatów rozdział 1 werset 15. Ale gdy się upodobało Bogu, który mnie odłączył z żywota matki mojej, i powołał z łaski swojej. Rozdział 2 wersety 7 i 8. Owszem, przeciwnym obyczajem, widząc, iż mi jest zwierzona Ewangelia między nieobrzezanymi, jako Piotrowi między obrzezanymi, albowiem ten, który był skuteczny przez Piotra w apostolstwie między obrzezanymi, skuteczny był i we mnie między poganami. Efezów rozdział 3 wersety 7 i 8, której stałem się sługą według daru łaski Bożej, która mi jest dana według skutku mocy Jego. Mnie mówię, najmniejszemu ze wszystkich świętych dana jest ta łaska, abym między poganami opowiadał te niedościgłe bogactwa Chrystusowe. 1 Tymoteusza rozdział 2 werset 7, na com ja jest postanowiony za kaznodzieję i apostoła, prawdę mówię w Chrystusie, nie kłamię, za nauczyciela pogan w wierze i w prawdzie. 2 Tymoteusza rozdział 1 werset 11, której jam jest postanowiony kaznodzieją i apostołem, i nauczycielem pogan.
Pieśni, 44, 70, 116, 164, 210, 260, 309. Wiersze Brzasku, 153, Pragnienie mego serca. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 2823. Pytania, czy w tym tygodniu dawałam świadectwo prawdzie? Jak? Dlaczego? Z jakimi wynikami?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.